There are eight billion
Obecnie jest osiem miliardów ludzi na Ziemi.
now. Eight billion.
osiem miliardów osób.
Most of them
Większość z nich nigdy nie zadała sobie tego pytania, jak się tu znalazłem?
How did I end up? And where am I going?
Dokąd pójdę, kiedy to się skończy?
It amazes
Zadziwia mnie, jak wszyscy na tej planecie są zorganizowani i prawie nic nie jest pozostawione przypadkowi.
anything. Everybody is
Każdy jest zajęty, ale nie zadaje istotnych pytań.
but questions. Life doesn't,
Życie nie zaczyna się wraz z narodzinami, ani nie kończy ze śmiercią.
nor does it. But when did
Kiedy się zaczyna?
and what happened?
Co dzieje się potem?
And what can
Co mogę zrobić, żeby zamanifestować swoje życie poza tym wcieleniem?
this? We're constantly
Jesteśmy nieustannie zajęci manifestowaniem naszego codziennego życia tutaj na Ziemi.
It's a great
I to świetna umiejętność świadomie manifestować, co chcesz mieć w swoim życiu.
to have.